Tu widzimy moją zimową donicę, którą tworzyłem nie tak dawno temu. Zaczyna coraz lepiej wyglądać. Cyklameny dyskowate kwitną w najlepsze. Ich liście od spodu też całkiem fajnie wyglądają. Osmantus goshiki się ładnie prezentuje na tle tej brązowej turzycy. Tutaj te bardzo wczes-, wczesne kosaćce żyłkowate też już wychodzą, ale największa atrakcja, proszę, pierwszy kwiat właśnie się otworzył. To jest ciemiernik odmiany Snow Frills, o ten o półpełnych kwiatach. Snow Frills po polsku znaczy śnieżne falbanki, śnieżne falbany. Za chwilę obejdę ogród, przytnę liście moim ciemiernikom, nagram o tym film, powiem, dlaczego to robię i pokażę, jak wyglądają. A tymczasem będę się cieszył tą donicą, bo mówię, coraz, coraz lepiej wygląda mimo tak wczesnej pory roku.